Mam coś. Bierzemy leszcza.
Ale brudny spod się.
30. 30.
Chyba jakiś leszczu, bo łatwo idzie, nie?
Leszczu, no. To jest medalowy karaś, kur...
Karaś. Złoty.
Mam. O kurde. To porządniejsze. O. Kurwica. Siemanko, witajcie widzowie. Dzisiaj jesteśmy na naszym zbiorniku, na którym byliśmy już kilka razy. Jesteśmy na 3 godzinki raptem po robocie. Zobaczymy, czy po pracy można coś faktycznie złowić. Co jeszcze powiesz?
No już widać po mnie, że coś było dzisiaj po prostu.
Tak, no nagrywamy to już na koniec. Wiemy, co jest grane. Na pewno warto oglądać.
Pojechaliśmy z takim zamysłem, żeby sobie po prostu połowić po robocie chwilę, no i porządnie nas ryby zaskoczyły. O!
O, patrz, nagrywaj już.
Zaskakują tu.
Jest, jest, jest już. Dobra, przechodzimy płynnie do połowu, po robocie. Żeby było głupio spartaczyć robotę. Ale ryba jest.
Lin?
Nie wiem. Ale płynie do mnie.
Idę po ten. Po podbierak.
Nie, holuje leszcza chyba. Leszcz.
Nie no, zaprosiłeś mnie na leszcza?
No.
Ty, też utyty.
Gdzie w szybce?
Nie wiem.
Rybka luk.
Ja nie miałem.
Ja nie wiem, czy on się nie wypiął już. A no wypiął się.
Wypiął się. Takie ryby się szanuje, co? Da się pobawić.
No.
Sam się wypina.
Ile jest?
4 dychy będzie? Nie.
37.
30, no 37, no.
Słyszałem, że tu chodzą amury 8 kilo.
Oby. Oby przyszły. No i panie. Znowu to samo, ty musisz cały czas uzbrajać bombki, bo jak tylko się za to bierzesz, to od razu coś siada.
Ale bardzo miota i się zerwie, coś czuję.
Zobaczcie to skupienie.
Dasz się ten podbieraczek?
Tak?
Co to?
Karaś? Złoty karaś. Czy leszczu? Leszczu. Masz matę? Weźmiesz sobie?
Tak. To prawda, muszę cały czas uważać. Muszę cały czas uzbrajać wędkę. Ale no...
Znowu się dałem nabrać. Choroba jasna.
No mówię, teraz powinienem mu w sumie taką jedną dobrą przynętę do pyszczka włożyć, żeby chociaż zjadł sobie chłopak.
Ty. 3 dychy.
30?
3 dychy, no. Szczere 30.
Dobra, rybka wraca do wody.
Tym razem.
Już nagrałeś? Leć, leć malutki.
Dobra, dawaj od razu opis produktów.
No i lipa. Znowu mu ukradłem.
Mów, a ja się będę pilnował.
Nie, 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 jest daleko od mojej wędki.
W razie trzecie.
Sio, sio, sio.
<laughs>
6 mm Rangersy. Mini Rangersy, coś takiego. Do tego zrobiłem miks.
Ty, jakaś nówka.
Zrobiłem Brudę. Bogusław Bruda. Ogólnie ten Bogusław Bruda to jest zwycięzca wielu tam turniejów, ale z lat 90. I do tego tutaj na tej wędce miałem miks coś tam Corfish z zanętą Celes, bo przemoczyłem ją, więc dodałem ją do peletu.
Kurde, no jak tu grać na takiego gościa?
Mocny zawodnik, nie?
Mocny, mocny, pa. Już jedno branie spartolił, drugie już siadło.
Wait a minute.
Ty.
Masz?
Chyba tak, mam.
Coś dużego? Jak czujesz?
No coś tam na pewno walczy.
Dobra, postawię to.
Kręco dasz podbierak?
Tak.
Szybko, szybko.
Nigdy nie rozbierzecie tego podbieraka.
Ty, lin!
Ty, rekord.
Dobra, luz, luz, niech się trochę... Nic nie widzi.
Uuuu.
Gitarka.
Ty, wiesz, że to jest medalowy?
No dawaj, mierzymy.
To jest na pewno medalowy.
Ale zajebioza. Ale czułem, że jest większy.
Nie widziałem czegoś takiego.
Dawaj matę.
Ty na...
No ma.
Ewa!
Weź, wypukaj tą matę, żeby była mokra.
Co myślisz, że ten?
Jak większość youtuberów, Ewa powinna w jakiejś skąpej sukience biegać.
O, ja mam branie, kurwy da. Zatnij lewą, zatnij lewą.
Ewa zaczyna. Szybko zwijaj, zwijaj!
Dobra, połóż, możesz iść już tak.
Dobra, zmierz go dokładnie.
Napięte, tak? I powoli popuszczaj i zwijaj.
Czarny, zwalniaj ten. Zwalniaj podbierak, człowieku.
A to jest coś małego.
No zwijaj, zwijaj, może nic nie ma tam już.
Nie, jest.
Jest?
No dobra, Ewa musi się pojawić w tabeli.
Nie, mam tłuste włosy.
Na spokojnie, trzymaj go napiętego, bo haczyki są bez zadziora, to żeby nie wyskoczył.
No to co mam robić?
Po prostu go trzymaj ładnie. Po prostu go trzymaj ładnie.
Leszczu! Dobra, na razie go odstawiamy chwilę.
Pokaż. Ty, to ten sam kumpel jest.
<laughs> Możliwe.
Zobacz, jakie ma oko, no to jest ten sam. To jest ten sam.
ZW. Zgłoś okaz, wiadomości wędkarskie.
No.
A nie.
I to trzeba zrobić.
Już.
Ile?
Kategoria wagowa, kategoria długość ryby.
Dobra.
Gatunek ryby.
35 prawie.
35?
Lin.
4,5.
Ryba w kategorii wagowej.
Ale jest Meksyk.
Łowcą ryby zgłoszoną rybą. No już, sorry.
O, bo już się mocno, no.
Pomóc ci jakoś?
Dobra, on jest silny. Ile ma, powiedzcie?
48, dobrze widzę?
No 40, ta 48. Że fajnie, bo pierwszy lin. I w ogóle zupełnie inaczej się go prowadzi niż karpia.
A dziobał ci tak w dół?
No.
No właśnie.
Znaczy w ogóle jak drapieżnik się zachowywał właśnie mocno.
No.
Zobaczymy. <clears throat> 48 centa, no to trochę jest tego lina tutaj.
No pół metra prawie lina. No ludzie by się dali pokroić, takie połowić.
Znowu ten orzeszek.
Na epidemię? A orzeszek.
Cały czas.
Mam coś?
Ewcia, wyciągaj.
To jest ten sam.
Dobra.
Nie, większy jest.
Dobra. Drugi leszcz.
Wygraj.
Dobra, następnym razem po jednej wędce tylko. Limit.
Czekaj, biorę już tą swoją.
Dobra. Miareczka. Ile jest? Ja nie wiem, jak się na to patrzy.
30.
30, no dalej, dalej jeszcze rozwiń. 6.
36, tak? Dobra, może byk. Wrzucam, wraca. No kiloski. Ogólnie komentarz jest taki, ja nie wiem, czy ma znaczenie, na co dzisiaj będziemy rzucać.
Czy jest takie branie?
<laughs> Jest takie branie, że...
Te ryby są
A propos kalendarz brań dzisiaj pokazywał średnie brania i że najlepsze od 16.
Ale zrzuciłeś...
I w godzinach popołudniowych, a porannych to były całkowicie inne.
No to czyli coś jest, tak to z tym. Ale ten.
Coś może w nim jest.
To jest tu pod drzewo, żeś zarzucał?
Tak, trochę przed drzewo właśnie.
No dobra. Dobra.
Dwa leszcze i jadę dalej.
Jest dobrze.
O, co? O kur...
Co jest?
A, bo tu mam. Mi się tu zacina.
Też czy nie?
Mam. A, bo już nie mam. Wykończyłem się sam. A nie, mam.
Ty, no to...
Co jest grane?
Szczupak zaatakował.
Aha. Nie, bo mam tu, kurde, niedokręcony ten.
Na bombkę czy na co?
Na bombkę. O, lin.
Jest podbierak.
Dajcie podbierak.
Wywaliłabym się. Jak mój mąż bym się wywaliła.
Czekaj. Spokojnie, spokojnie, myszka, nie może się wyszaleje na Daj, przejmę.
Ja wędkę trzymam.
Dobra. Dzisiaj twoja pomoc jest nieoceniona. O, też fajny.
Widzę żyłkę tam daleko.
No ten na pewno jest bardziej smukły. Nowość u tego pana. Ty, on będzie dłuższy.
Kurde. Ile jest?
Nie, jednak nie.
5.
45 na upartego 45, no. Łapie się tak na styk dosłownie. Dawaj.
Dobra, linek bezpiecznie wraca do wody.
Czerwonooki predator.
45 cymy. Dobra, ja proponuję zrobić jeden prosty trik. Mianowicie można dłuższy. Dłuższy lepiej działa ogólnie.
Tylko wiesz, jaki jest problem. No, jak łapiesz takie bydle, <clears throat> to się może złamać. Dobra, czy wziął na...
Wziął na bombkę znowu ten żółto-czerwony zapach gumy balonowej. Gumy balonowej. Guma balonowa.
I znowu pod drzewkiem?
Znowu pod drzewkiem. Cały czas ta bombka.
No dobra. Siema. Chłopaku z leszczami.
Chłopaku też.
<laughs>
No jeden na razie, słabo. W sensie mam dużo brań, ale zacina mi nic. Nie wiem, czy za mocno, czy co, coś źle, ale co?
No jak myślisz, z czym może być problem?
Nie wiem właśnie.
A jakie masz zdanie na temat haczyków bezzadziorowych?
No co, no, no kill, no to trzeba takie brać, no co?
A jakby można było zadziorowe, to byś wziął?
Patrząc na to, jak rybie się później psuje ten pysk przy wyciąganiu, to chyba lepiej rzadziej wyciągnąć, ale...
Dokładnie. Szacunek dla rybek, ale nie dla kaczek. Zobaczcie, jak te france żrą pelet, który tam rzucam.
Dobra, mam coś.
Ograsz go?
Tak, proszę tak.
Dobra.
Leszczu?
No.
Coś ma podgryzione, tak? Czy ma tą zarazę jakąś?
Chyba ta, chyba... O lol.
Branie?
Nie, puściło.
A było?
Dobra, wracamy do kolegi.
Dobra, git. Zaraz tam rzucę. Ile? Już bez tam, wiesz, 32?
3,32, no.
Dobra, 32.
4,32.
Masz coś jednak? No to ciągnij.
Wyciągniesz mi to z wody? A nie, nie mam nic.
Oj, było.
Spadło?
Ale była.
Dobra, dobra. O. Dobra. Nie wiem, na co kładę. Kładę na wszystko po kolei.
Ale bomb feeder znowu?
Bomb feeder. Dużą założyłem, ale nie przeszkadzało temu leszczowi, żeby wziąć na dużą tą większego tego waftersa.
To.
Tak.
No i co, bierze na bomb feeder, ale dzisiaj to bierze na wszystko chyba, no. Chociaż nie chcę siebie nie doceniać, nie?
Ty no, trzy leszczyki. Już jest coś połowione, to nie metr ryby.
Metr ryby. A ten mam... Nagrywa mi się?
Tak.
Dobra. Jest! O kurde! Ta. Nie, płynie do mnie, jakby leszcz był.
Ty, ale spory jest. Jak na leszcza? 30 ma lekko.
Nie będę sobie z nim fikał, bo mnie wyfika, jak go będę chciał ręką. Dobra, dziękować Państwu. Jestem poławiaczem leszczy. Ale...
Ty, ale spory leszcz, co?
No.
Boga grubaska.
Weź go zmierz od razu.
O kurde ty, patelnia.
Gazeciarz.
Ty, ale takiego gazeciaka. O, pyka. No te trole, no.
Dobra, komisja, szybko, żeby nie marnować waszego czasu. 35.
35 ma?
36, no, będzie.
Złowiłeś największego leszcza.
Nie, przed chwilą też był 36 chyba.
Ale nie był taki, wiesz, szeroki.
Upasiony.
No.
O ten to widać, że sobie podjadł.
Leszczy, tak?
A, daj, ja coś powiem, bo ja do żony dzisiaj powiedziałem, nie?
Dwa liny?
Do Ewy, że ja już mówię, nie idę rywalizować, po prostu wychodzę z wyścigu, nie?
No.
Bo ja przyjeżdżam, wiesz, pół godziny zanim się rozłożę, oni już ryby nawalają, ja tu przyjeżdżam, wiesz, trochę odpocząć, trochę dla zabawy, a tu cały czas, wiesz, mucka, nie?
No, a tu ty.
I kombinujesz, się denerwujesz. I już mentalnie przestałem brać udział w wyścigu, nie? Teraz do tego wyścigu wróciłem przez przypadek, no ale nadal mentalność taka pozostanie jaka jest, nie?
A mówił tak, potwierdzam.
O! Co? O, akurat mogę cię ograć. Płynnie przechodzimy do połowu.
<laughs> Było tango, nie? Na Orchowie żyłka tańczyła tango.
Chorujesz leszcza chyba.
Nieważne, centymetry. Tylko to mnie interesuje.
Mysza, daj no podbierak. Ty, no taka świnka trochę, nie?
Ty, ale co z tym kołowrotkiem się stało? Chyba wyzionął ducha.
Wyzionięty jest. Został wyzionięty.
Uwaga na główkę. No dobra, dawajcie tu miarkę od razu, cyk, tutaj jedziemy.
O kurde, but mi w błocie.
Ty, zobacz, jak zahaczyłem ją w ogóle. Pod pyskiem cał full.
Za bok, dobra, nie liczy się. Ile? Nie zmierzyłeś ty?
No, Ewcia, zmierzysz? Proszę.
A to jest takie oszukiwane mierzenie.
Dlaczego?
Bo to dodajesz sobie.
No ja...
Dobra, ile?
39.
Kurde, więcej niż u mnie. Dobra, wypuszczę go.
Szczęśliwy. Dobra, wracaj sobie, rybko. Zjadłeś, więc nic ci do pyska nie daje.
J?
No zjadł, nie było na tym.
To nieekonomiczne.
O, coś fajnego.
Coś fajnego?
Tak. Kurde, mi wpływa pod tą żyłę.
Pod co chyba?
Widzisz?
Masz pranie na drugiej? Czy na...
Nie, nie, tu mi wpłynął.
Jak Sebek ci go wprowadzi do tego.
Co to jest, karp?
Lin chyba.
Masz go.
Dobra, dzięki wielkie.
Ty no pół metra chyba może mieć.
Nie. 46.
To tamten miał 8.
46. Jeszcze więcej tu masz trochę, no ale jak masz 66, to już jest znowu brązowy.
Kurde. No. No dobra. Gitara i w ogóle ten twister, ślimak mini.
No.
To co zmieniłem przed chwilą, bo miałem tak to słodkiego waftersika, a teraz poszedł twisterek i z tym. Czekolada pomarańcza. Pelecikiem.
Czekolada, a pelet słodki.
Tak, ale słodki. Pykniesz mi na kamerze, czy u mnie? No bo dobra, będzie od ciebie.
Dobra, poszedł. No, drugi lin?
No git. Dzisiaj dzień linowy, no.
Dzień lina.
Zero leszcza.
Zajebiste tu liny są.
Zero leszcza, same liny.
No bo ty widzisz.
O kurde.
Ciągnie swój do swego, nie?
Słyszycie to? To ASMR linowy. <laughs>
O.
Masz coś?
Chyba coś małego, albo nic? Nie leszczyk. 30, 31. Oj, dobra, odpuść. To będę miał. Max?
Albo płynie do mnie, albo się zerwał. Nie, dobra, płynie do mnie.
Robak przeleciał.
No.
Masz leszcza?
Mam leszczyka, no.
Pokazuj.
Albo płynie do mnie, albo się zerwał. Nie, dobra, płynie do mnie. Bo powiem wam tak, zawsze jest mi żal tej ryby, jak ona nie zje. Mam pomysł, nie wiem, czy to dobrze zrobię teraz. Masz.
Insert coin. Cha-ching.
Myślisz, że się udławi? Gdzie jest miarka?
Jak tu.
A, dobra.
Wiesz?
Ty, wcina to.
Ty, no i żyga <laughs> zaraz. Ile?
Już, już, już. 31.
Dobra. 31. Druga.
Rybka wraca do wody.
Najedzone.
<laughs> Najedzona. Jak nie wypluła, to zjadła.
<laughs> Zaraz wyleci tu.
To tak.
O, jest! Uhuhu.
Ja też mam, ty. O.
Ale małego.
A weźmiemy go siłowo, jak na zawodach? Nie da się wyrobić.
Coś ci pomóc tutaj? Ty, co to jest? Karaś?
Zobacz, jaki tłuścioch.
No właśnie, tłusty bardzo jest.
Ale karaś!
To jest karaś.
To jest medalowy karaś! K***a.
Złoty. Dobra, zmieniaj tego.
Czekaj, dobra.
Zobacz. Co ty masz za lina, jak ja mam świnie karasia.
Ale świnia. Ty, 46 mam.
O, to dogoniłeś mnie.
Poczekaj, trzeba to zrobić zdjęcie.
Weź polej go wodą. <laughs>
Taki garbus, co zoba?
No właśnie, myślę, czy on jest stary szerszy, znaczy wyższy czy dłuższy.
Quasimodo, ty tutaj. Nie wiem, ale...
A weź go zmierz też na wysokość.
34.
34, a weź go na wysokość zmierz.
Chcecie wody trochę?
Tutaj nie zobaczymy na tej miarce, no ale 34.
Chcecie wodę?
Nie, no można go zbierać.
A na wysokość zmierzyłeś go?
Nie.
Weź zobacz, ile ma wzrostu. 15. Typowy Europejczyk.
Dobra, wraca. Ty nie nasuwa ci?
Mam też. Ja
No co teraz?
nie wiem, jak to zmontować. Na tego żółto, tego słodkiego.
Ale dzisiaj obsysa, masakra.
Żółto-różowego. Kolejny leszcz. Ja wrócę do domu tak zmęczony, że nie będzie mi się chciało żyć.
Nie no, przecież pojechałeś na rybę odpocząć.
Ja pierdolę. Tu jest Meks, jeszcze nie zdążyłem tamtej wędki zabrać.
Jedynie światło tu jest średnie, ale...
Strasznie szorstki, mają trom się.
Pokaż.
No, trzeba go
No.
Pokaż.
wpuszczać.
Kara?
Ty, a powiedz, który to dzisiaj już leszcz?
Nie wiem, już nie liczę, kurde.
No, leszczyk.
Wypuszczamy, bo jest wytarty.
Ja liczę. Piąty.
Wytarty. 35 niech będzie już. Idę go wypuścić.
Piąty, piąty.
Wytarty.
<laughs> Nie, coś dodał te centymetry.
Wypuszczam. Git.
A co masz w kieszeni? Wyjmij leszcza z kieszeni. <laughs>
Gazeciaka, kurde.
Kurwa, mi nie podbija już nic, no.
Chcesz towaru za 20%?
Chyba lepsze 20% niż...
Dziadu.
Masz?
Jest jakiś mały.
Winda?
Tak. Oj. Dobra, daj jednak może.
Ty, dajcie podbierak szybko.
Chociaż, czekaj, wezmę go.
Weźmiesz?
A, wezmę go. Leszczu. O! Wypadł. Ty. A ty, Franco.
Masz go?
Nie.
Jest! Ale wiesz co myślałem?
No.
Że jest tam taka półeczka z ziemi i że tam spadł. Masz? Mam.
Ale mam buty teraz w błocie.
Okej. No. Leszczyk.
Dobra, malutki, bo malutki, ale jest.
Trzymaj. Wypuszczaj kolegę, bo muszę się zeszczyć.
Już tylko mam problem z...
Te szczypczyki. Siostro, miarka.
Siostra Ewa. Pociągnij potyk.
Ewa, ja walę. 30.
31 będzie, no.
No, może 31.
Dobra, puszczam do kieranda, żeby dzisiaj jeszcze złowił.
Dobra, idę.
Czy ty puściłeś bąka w trakcie?
Ta. <laughs>
Mam! O kurde! To porządniejsze. Ja zawsze tak mówię. O, leszczu chyba też, bo płynie już. Ta, karaś tym razem.
Nie no, to chyba jest...
Leszcz też?
To jest, tylko że gruby.
Kurwa.
No oko w dół, wiadomo, że leszcz.
Kanał wędkarski, nie?
Takie
To jest na pewno ryba.
specyficzne ma płetwy.
37.
Uuu, ty.
Oko w dół, leszcz.
Bardzo ładnie.
Dobra, baryle tu podrzucę. A nie, już baryły tu nie ma.
A dlaczego żeś uciekł ode mnie?
Nie idzie mi dzisiaj.
Brzydzisz się?
Nie idzie mi dzisiaj.
No weź.
Nie idzie mi dzisiaj jak ostatnio.
No dlaczego mnie zostawiłeś samego?
Bo mi smutno, nic nie wyciągam za bardzo dzisiaj.
A mi nie jest smutno samemu?
Chłopaki mi odjadą zaraz, odjedziecie mi w tabeli.
Zobaczcie.
Zostanę na końcu z Marcinem i co?
No to dobrze, no.
A Marcin później mi odjedzie na jesiennych szczupakach. Na koniec roku.
Wszystko zgodnie z planem, no. Daliśmy ci jeden odcinek <clears throat> na karpikach.
Żegnam oziębla.
No i co, poszedł.
O, ja coś mam.
Masz coś?
Na lewej też.
Masz? Ściąć ci lewą?
No zetnij, za połowę.
Nie no, już.
Nie wiem.
Na razie nie będę ciął bez sensu.
Ty!
Dobra, ty, poczekaj, muszę na szyję sobie dać. Kamerę. Kurde, ty. Ty, znam tą wędkę, ty! Mam taką samą. Dobra, polujemy z baryłą razem. Ja to jakiegoś mini pisklaczka łowię.
Ewcia, daj podbierak albo sebek.
Powinno jeszcze się złapać.
Ty nie topesz, nie topesz leci.
Podbierak!
Dwa podbieraki!
Chuja, zerwałaś.
Dobra, baryła masz, wyciągnę. A może zerwę? A może. Jest tu wszyściutko.
Dobra, no wyciągaj, padło połowa ryby.
Mam branie. Czarny Wenus sypnij. Lewą.
Na lewej?
Tak.
Taki harwider teraz.
Pozdro dla montażysty.
Taki harwider weszło.
Ewcia, zmierzysz?
No chyba jeszcze.
No nie no, jak masz to te. Ale śliski, bo skurczy.
Mierzymy leszcza.
Ale brudny z wody wyszedł.
30. 33. 33 baryły leszcz. Możesz go wrzucić już, jak masz go w rękach.
Aj.
Dobra. Uwaga, żona holuje.
Chyba jakiś leszczu, bo łatwo idzie, nie?
Leszczu, no.